Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, o jakiej porze nas Państwo słuchają.
Dzień dobry, witam Państwa.
I czy jest Wam ciepło, czy zimno, bo profesor Marcin Urbaniak naprzeciwko mnie,
Jest gorąco wręcz.
w krótkim rękawku, Anna Piekarczyk z szalikiem pod brodą i uznaliśmy, że od tego potrzeba zacząć, chociaż temat nie będzie dotyczył zmiennocieplności ani stałocieplności.
A szkoda, dlatego że całkiem niedawno ukazał się bardzo świeży artykuł pokazujący, jak stałocieplność, endotermia wywołuje wyższe czynności psychiczne, a więc można powiedzieć łączy się z inteligencją.
To do tego pewnie wrócimy kiedyś. To nam się specjalnie nie zmieniło. Natomiast jeżeli chodzi o różne części ciała i różne nasze przysposobienia i pozostałości w ciele, to nam się przez miliony lat zmieniło. Gdybyśmy to porównali z naszymi dalekimi przodkami sprzed przynajmniej 5 milionów lat. Dzisiaj porozmawiamy o ewolucji, ale w kontekście tego, co nam zostało z różnego typu krewnych, ssaczych przede wszystkim, z tamtych, <laughs> co nam zostało z tamtych lat, bo wiemy, że nie tylko część ogonowa, ale kły, to jest chyba ta pierwsza kwestia, czyli zęby oczne dzisiaj, także nazywane.
Z tamtych lat zwierzęcych. Wiesz, jak tak mówisz, to mi się od razu kojarzy ten argument, dlaczego człowiek powinien spożywać mięso, bo przecież mamy zredukowane, ale wciąż nazywamy to zredukowane kłykłami
Przecież ma kły, tak? I żal nie używać.
i żal nie używać <laughs> do przetworzonego pokarmu.
No cóż, organ nieużywany zanika i tak trochę się stało z kłami.
A to jest prawda, tak, no zanika. I tylko że na przestrzeni milionów lat, ponieważ ja bym się jeszcze cofnął do w ogóle pierwszych ssaków, które wyewoluowały kilkadziesiąt milionów lat temu, pojawiły się wtedy, kiedy zniknęły gady. Mianowicie modyfikacja szczęki, żuchwy i dieta roślinożerna przyczyniła się do wyewoluowania zmysłu słuchu w ogóle u ssaków jako jednego z dominujących narządów poprzez anatomiczne przekształcenie fragmentów kości żuchwy w kostki łączące w uchu wewnętrznym ślimaka tam z błoną ucha. Więc wykształcił się w pełni rozwinięty zmysł słuchu po przekształceniu zmysłu odbierania wibracji podłoża poprzez żuchwę u gadów, które pełzały. I właśnie nie używa, z jednej strony dieta roślinożerna, a z drugiej strony wykształcenie kończyn i podniesienie całego ciała ponad podłoże spowodowały, że nieużywane, można powiedzieć, elementy, dosłownie tak kolokwialnie szczęki, przekształciły się, ale nie i zmodyfikowały w narząd, który przystosował nowy już organizm, ssacze, do innego rodzaju percepcji.
Ale też związane to było z dietą, ponieważ zmodyfikowana żuchwa służyła miażdżeniu inną częścią zębów pokarmu roślinnego. U człowieka ta redukcja kłów spowodowana była i jest wszystkożernością, ponieważ poza zmodyfikowanymi kłami, taką drugą pozostałością, jeżeli już mówimy o zębach, są zęby mądrości. One są dodatkowym przypieczętowaniem faktu, że wiele milionów lat temu nasi przodkowie ludzcy byli głównie roślinożerni z elementami mięsożerności i konieczność miażdżenia twardego pokarmu wymagała długotrwałego, silnego uzębienia. Zęby mądrości wówczas były później wykształcającymi się dodatkowymi zębami miażdżącymi. Dzisiaj te zęby mądrości już są przeżytkiem, można powiedzieć, ewolucyjnym.
No tak, ale ja myślę, że wersja odpowiedzi na to drugie moje pytanie będzie dużo krótsza, bo ono brzmi tak. Czy kły, które miał nasz przodek sprzed 5 milionów lat, były spowodowane jego mięsożernością i potrzebą rozrywania, czy możliwością rozrywania tymi kłami surowego mięsa? Czy to jest ta jedyna słuszna definicja biologicznie?
No jeżeli wziąć pod uwagę kły, które też występują u pawianów i goryli. Pawiany są wszystkożerne, a mają bardzo potężne kły i się są w stanie przeciwstawić równie wszystkożernym szympansom i tymi kłami mocno straszą. Goryle są całkowicie roślinożerne, mają również wykształcone kły, ale one służą innego rodzaju konsumpcji pokarmu. Kły, które my kojarzymy tak kolokwialnie z drapieżnictwem, to jest skrót myślowy dotyczący obligatoryjnie mięsożernych drapieżników karniwora ssaków, które najczęściej nam się kojarzą z kotowatymi i psowatymi, czyli z takimi, jak to powiedzieć, charyzmatycznym lwem, tygrysem, prawda, czy ewentualnie niedźwiedziem, który szczerzy kły jeszcze, albo wilki, kolejny charyzmatyczny gatunek.
Który szczerzył te kły.
Natomiast u naczelnych jest bardziej zniuansowana sytuacja, dlatego że są naczelne są roślinożerne, są wszystkożerne i teraz grupy stada szympansów czy pawianów w zależności od konkretnych zasobów kurczących się, ale też ekosystemów modyfikujących, mogą mieć na przykład większą łatwość do tego, żeby znajdywać smaczne, odżywcze fragmenty ciała, mięsa, które jest relatywnie świeże, można je konsumować, ale mogą też, to zależy od konkretnego stada żerującego w danym...
Ale jakąś roślinę tymi kłami także mogą poszarpać?
Ale rośliny są, no rośliny też są rozszarpywane tymi kłami.
Mhm. I jeszcze rozumiem, że kolejna funkcja to szczerzenie kłów, prawda?
Tak, to jest zachowanie obronne.
Czyli straszenie, odstraszanie. A czy nasz przodek też mógł do tego używać kłów? Wiesz coś o tym?
Wiesz, to jeżeli czytamy antropologów ewolucyjnych o kopalnych praformach ludzkich, to myślę, że tutaj My wykształciliśmy innego rodzaju formę odstraszania.
Z czasem.
Używaliśmy narzędzi i zresztą niektóre osobniki różnych stad szympansów naturalnie obserwowanych też są na tyle inteligentne, że wykorzystują przybory, kamienie, gałęzie, żeby robić dużo hałasu i wymachiwać. I tego rodzaju narzędziami. Jeżeli szympans konfrontuje się z pawianem, to względem tych wielkich szczęk i kłów pawiana bardziej skutecznym narzędziem jest narobienie dużego szumu, hałasu, na przykład wymachiwaniem gałęziami. I teraz u człowieka to było konsekwencją rozrośniętego centralnego układu. No mamy duże mózgi, a więc powiedzmy, że tak też upraszczając, mamy większą elastyczność wśród inteligentnych zachowań, ale duże mózgi są energetycznie bardzo chłonne, więc trzeba zmienić dietę, żeby je w te kalorie wyposażyć.
To zostawmy mózgi na razie i wróćmy do tych.
Ale to się wiąże z jedzeniem znowu, <laughs> ponieważ duży mózg wymaga wszystkożerności, intensywniejszego poszukiwania pokarmu, bardziej zróżnicowanego, niekoniecznie mięsnego.
No dobrze, kły, myślę, że jest tu w miarę kwestia jasna. One z czasem zatarły się dosłownie. Zrobiły się no, takie bardziej obłe, można powiedzieć, dzisiaj.
Tak.
Natomiast to nie jedyna pozostałość po przodkach i nie jedyna pamiątka ewolucyjna, można powiedzieć, tak?
Z tamtych czasów 6-7 milionów lat wstecz i jeszcze więcej, i nastu milionów lat wstecz.
Z tamtych lat, tak.
Tak, no w zasadzie dzisiaj mamy takie dowody na to, że ewolucja nie prowadzi do doskonałości, że ewolucja nie jest progresem ku doskonałości, tylko pewne, można powiedzieć, wyłaniające się adaptacje przestają być potrzebne z powodu modyfikacji środowiska zewnętrznego i zanikając, ich szczątki zostają na kolejne długie miliony lat, chociaż są nieużywane, ale jednak dziedziczone jako cechy na przykład anatomiczne. I poza tymi zębami mądrości wspomnianymi wymieniłbym, no to co jest najbardziej takie uderzające chyba i najszybciej się kojarzy, to jest kość ogonowa. Pozostałość oczywiście, to jest wiadoma kwestia. Szympansy też ogonów nie mają. To jest nie tylko tak, że tylko człowiek jest jedyną małpą, która nie ma ogona, ale ma pozostałość w tym ogonie.
Ale czy z podobnych powodów zaniknął nam ten ogon?
Wiesz, człowiek w momencie, kiedy ludzkie praformy poprzez zmianę warunków środowiskowych, kiedy wykształciła się dwunożność i wyprostowana sylwetka, Zmieniła się anatomia naszego ciała, a szympansy nie są ani w pełni wyprostowane, bo tylko człowiek jest w pełni wyprostowany i nie są też całkowicie dwunożne, mają zupełnie inny środek ciężkości, ale to nie są naczelne, które żyją wyłącznie w koronach drzew, a życie w ekosystemie koron drzew jest tego rodzaju środowiskiem, gdzie ogon jest najbardziej przydatny jako dodatkowe zachowanie równowagi i też organ czepny, gdzie można chwycić się czegoś dodatkowo. I nie wiem, czy jeszcze poza kością ogonową i jeszcze jakieś interesują cię te pozostałości.
Znaczy ja myślę, ja chciałam zostać jeszcze przy ogonie i nie wiem, czy zupełnie poważne pytanie ci zadać, ale naprawdę mnie to frapuje, może państwa też. Jak wyglądał proces zanikania ogona? Jak to sobie wyobrażasz? To znaczy, czy on się skraca po prostu? <laughs> Z czasem?
<laughs> Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć.
Dlatego, że niektóre małpy...
Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć.
Mhm.
Czy on, wiesz, mówi się, że adaptacje takie widoczne gołym okiem zmieniają swoje funkcje, zanikają albo się wykształcają mniej więcej w takim optymalnym czasie 25 tysięcy lat w przypadku człowieka.
To nie zauważylibyśmy nawet jakby tam.
Tysięcy pokoleń. Więc jeżeli przyjąć zasadę, że rzeczywiście to skracał się i przestawał funkcjonować, to skracanie się, o którym mówisz, musiałoby trwać setki tysięcy, a nawet miliony lat.
Być może? Tak? Mogło być.
Więc jest to prawdopodobne, ale trzeba by wziąć pod uwagę no, tak wiele czynników środowiskowych, sposobów funkcjonowania wspólnych przodków w różnych częściach kontynentu Eurazji, Afryki. Na pewno są jakieś badania na ten temat paleontologiczne, ale to jest pytanie do takiego przecięcia archeologii, paleontologii, antropologii ludzkiej. Natomiast wydaje mi się, że biorąc pod uwagę dolegliwości, może negatywne cechy dwunożności, bo pozytywna jest taka, że przekształciła się nasza budowa ciała, która spowodowała, że jesteśmy dynamicznie się przemieszczamy, chłodząc ciało, przynajmniej tak to było powiedzmy te kilkanaście milionów lat temu, czy nawet kilkadziesiąt, kiedy praformy zaczęły się schodzić z koron i żerować na lądzie, coraz bardziej się prostować. Więc są ewidentne korzyści, bo inaczej by ta dwunożność się nie wykształciła, ale wada jest na przykład taka, że po okresie Kiedy człowiek traci ewolucyjnie swoją wartość, czyli przestaje być płodny, ale kulturowo wciąż żyje, funkcjonuje, czyli już nie może mieć potomstwa, natomiast może się potomstwem swoich krewnych wciąż opiekować, zaczynamy mieć dolegliwości z kręgosłupem, ponieważ dopóki jesteśmy ewolucyjnie najbardziej wartościowymi młodymi jednostkami, mamy wyjątkowo elastyczne ruchy, ale ta elastyczność się zużywa i potem jakby tą słabością czy wadą posiadania wyprostowanej sylwetki są bóle kręgosłupa, więc z tej perspektywy posiadanie ogona być może byłoby korzystne, ponieważ dzięki posiadaniu ogona łatwiej by nam było, mówiąc tak kolokwialnie, prostować ten kręgosłup i go pod kątem równowagi odciążać czasami.
To może w tym momencie zapytam cię od razu, to już takie rzucone w przestrzeń pytanie futurystyczne, ale też związane z ogonem. Co by się musiało ewolucyjnie stać, by nam odrósł ogon?
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Ale potrafię odpowiedzieć, co poza brakiem ogona, ale <laughs> posiadaniem kości ogonowej jest taką pozostałością. I wiąże się znowu z dietą. Wyrostek robaczkowy.
Mhm.
Wyrostek robaczkowy jest taką kilkucentymetrową wypustką po jelicie ślepym, które było dodatkowym fragmentem jelita, znowu służącym dłuższemu, bardziej efektywnemu trawieniu produktów roślinnych.
To też pozostałość.
Czyli ta roślinożerna dieta jednak dominowała i nasz wspólny przodek z szympansami, czy nawet hominidami, miał dodatkowo wyposażone te jelita po to, żeby skuteczniej trawić, a no, nasza dieta się zmieniła radykalnie już dzisiaj u człowieka anatomicznie, behawioralnie współczesnego, jeszcze tym bardziej po rewolucji neolitycznej. I tutaj można powiedzieć, że zanikała ta część jelita, tak jak chciałaś, żeby stało się z ogonem. Wypustka została kilkucentymetrowa, nie pełni żadnej funkcji konkretnej dzisiaj. Natomiast jeszcze, żeby już tak zakończyć tą kwestię diety, to adaptacją typowo ssaczą do konkretnego rodzaju diety jest nietolerancja laktozy w wieku ponoworodkowym. To znaczy ssaki przestają spożywać mleko matki i laktoza, cukry zawarte w mleku przestają być rozkładane przez nasze enzymy.
Ale to jest pozostałość ewolucyjna w sensie procesu.
To jest pozostałość ewolucyjna, więc nie jest naturalne dla ssaka, w tym dla człowieka, spożywanie ani mleka, ani mlekopochodnych produktów w wieku dziecięcym i dorosłym.
Mhm.
Natomiast nastąpiło przekształcenie Albo odwrotne dokształcenie się, wykształcenie dodatkowej adaptacji u ludów, które zaczęły już homo sapiens oswajać, udamawiać bydło i wykorzystywać, eksploatować bydło między innymi właśnie w celu spożywania mleka czy pokarmu mlekopochodnego. Czyli mówimy o Europie ewentualnie i niektórych częściach Afryki. Tam wtórnie ta tolerancja laktozy się pojawiła i dzisiaj spożywamy produkty mleczne, chociaż jest to z perspektywy ssaczej nienaturalne.
No i dzielimy się na tych, którzy mogą spożywać i są tacy, którzy nie trawią tej laktozy, prawda?
I którzy nie trawią, ponieważ wciąż mają zachowaną tą nietolerancję, która jest powszechna u ssaków.
Czyli tak jakby są bliżej ewolucyjnie.
No, w pewnym sensie, tak, w pewnym aspekcie.
Mhm. No, to, co mówisz, to właściwie prowadzi do takiej no, puenty może jeszcze nie, ale przeświadczenia, że ewolucja nie tylko nie dba o estetykę, pozostawiając nam różne kawałki z przeszłości, ale też ewolucja to nie jest rozwój, wbrew pozorom.
Ma być skuteczna, tak. Adaptacja ma być skuteczna.
Znaczy nie jest taki rozwój zakończony sukcesem, o może w ten sposób.
Nie, to jest optymalne przystosowanie do warunków tu i teraz, ale to tu i teraz trwa tysiące, a czasami nawet miliony lat. I teraz optymalna, czyli umiarkowanie najkorzystniejsza, nie jest idealna, nie jest zła, umożliwia kilka najważniejszych cech, czyli przeżycie, pozostawienie potomstwa, obronę zasobów albo znalezienie zasobów.
I nie znaczy, że jest wersją optymalną.
No, ja bym tutaj nie wypada nie wspomnieć, że taką adaptacją typowo ludzką jest największa encefalizacja mózgu, czyli objętość mózgu proporcjonalna względem reszty ciała i wykształcenie się tych fragmentów mózgu, które umożliwiają nam zaawansowane, złożone operowanie jakimiś abstrakcjami, czy myślenie, mówiąc kolokwialnie, prawda?
No ale to jest rozwój, rozumiem, połączony w pewnym sensie z kłami, bo zapoczątkowany <laughs> zmianą diety, tak? Czyli przejściem na dietę, no wszystkożerność i też mięsożerność.
Tak. Tak. Ja tutaj można zacytować XIX-wiecznego filozofa Ludwika Feuerbacha: jesteś tym, co spożywasz. A więc masz takie funkcje i zdolności, jakie zostały wykształcone poprzez spożywanie diety. No, Feuerbach nie mógł znać nowoczesnego neodarwinizmu, natomiast miał świetną intuicję, że inteligencja, racjonalne myślenie to są dodatkowe cechy, które umożliwiają nam skuteczniejsze pozyskiwanie zasobów, a zwrotnie konsumowanie zasobów dostarcza energii tym wyjątkowym narządom, jakim jest mózg i jego konkretne moduły, szlaki, aparatura percepcyjna. A żeby kalorycznie doenergetyzować mózg, my musimy dużo kalorii spożywać, natomiast te inteligentniejsze gatunki pozaludzkie A muszą mieć bardziej wszechstronną dietę i na więcej inteligentnych sposobów spożywać pokarmy, którymi zwrotnie dostarczą energii swoim intensywnie pracującemu ośrodkowemu centralnemu układowi nerwowemu, mózgowi.
To gdybyśmy się tak z premedytacją przewinęli jeszcze troszeczkę wstecz, to rozumiem, że tak, gdyby nie kły, nie wykształciłby nam się tej wielkości i tak dobrze przystosowany mózg, tak?
To jest zbyt duże uproszczenie. To jest zbyt duże uproszczenie. Tych czynników było bardzo wiele.
Mhm. Mhm.
To tutaj kwestia diety, spożywania pokarmu i przetwarzania tego pokarmu na poziomie miażdżenia, połykania, trawienia, to jest... Tutaj jest bardzo wiele różnych współgrających czynników, bo trzeba do tego dołączyć ewolucję zachowań, ewolucję układu nie tylko nerwowego, ale na przykład endokrynologicznego, hormony, neuroprzekaźniki, czy ewolucję aparatury percepcyjnej i anatomii. Więc mamy jakby poziomy behawioralny, percepcyjny, fizjologiczny budowy ciała i te wszystkie poziomy rozwijały się i przystosowały równocześnie, tworząc w efekcie Homo sapiens albo każdy inny gatunek.
To może inaczej już puentując, w takim razie dlaczego powstały te kły? W odpowiedzi właściwie na co? No u ssaków generalnie, u drapieżników.
W odpowiedzi na konkretne interakcje pokarmowe, relacje związane z pozyskiwaniem specyficznego rodzaju pożywienia. Odzwierzęcego, mięsnego, ale tutaj znowu, jeżeli chodzi o kły, to innego rodzaju i inną funkcję trochę będą pełniły kły, których zadaniem jest wbić się w ciało i jeszcze wsączyć toksynę, a następnie już nie rozrywać, tylko po prostu wchłonąć, połknąć pokarm. Innego rodzaju kły będą wtedy, kiedy drobne jednostki podpływają do dużej ofiary i ją rozszarpują, wyszarpują kawałki. A innego rodzaju kły będą wtedy, kiedy mam dobiec, wgryźć się, uśmiercić, a potem powoli konsumować. Więc jeszcze innego rodzaju kły byłyby, gdy jestem padlinożercą. Więc tutaj kieł kłowi nierówny.
No i proces fascynujący, ale to już biologia ewolucyjna by musiała na to odpowiedzieć.
Tak.
Zupełnie inny rozdział, być może kiedyś w Kole Naczelnych także. A tymczasem kończymy w takim razie wątek kłów i ogona, bo to te zasadnicze kwestie najbardziej widoczne, które nam zostały.
Dziękuję bardzo.
Profesor Marcin Urbaniak, Anna Piekarczyk, zapraszamy w przyszłym tygodniu o stałej porze 22:05 w piątki.
Do zobaczenia.